Ja kurde rzucam na środek, a ryby pływają przy brzegu, nie? Dobre sobie. No trochę z bułką zmieszałem to ciasto i znaczy ciasto zrobiłem po prostu z peletu to ciasto, nie? Jak będzie branie, to mi powiedzcie, no nie? Wiecie, jak będzie branie jakieś, to mi powiedzcie. A, branie! Kurde. Ja pierdzielę. Teraz to będzie karaś. Teraz to będzie karaś. Taka niewielka rybka. O, dopiero teraz zaczyna iść. Oj, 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 oj. Może to nie będzie karaś, nie wiem. O. Patrzcie, jak fajnie ten kijek pracuje. Te ładne to na razie nie biorą. No i wszystko przy brzegu. Popatrzcie, na środku nic. Trzeba nęcić przy brzegu. <laughs> Gajek. Malutki karp. Taki z 45-50 cm. Ale karpie zaczęły brać. To już jest fajnie. Ale królewski tym razem. Ale dobrze, Janusz, kurde, że zmieniłem i taktykę zmieniłem i się, kurde, teraz udało. I teraz ryba za rybą. No nie jest taki mały.
Też taki, myślę, z 2 kilo. No ten fajny, fajny. Będzie miał z 2,5 do 3 kilo. Odpiąłeś się już? Czy jeszcze nie? Odpiął się, tylko się boję go pokazywać. Tak jak... O, nic nie pokażę. Dobra, nie ma co, bo się zaraz, kurde, tu mi zrobi. O, tak go tylko pokażę w podbieraku i tyle, bo nie ma jak go pokazać. Ja dobra, upuszczam. No i gitara, i to się rozumie. To się rozumie. Teraz to ja się cieszę, że tak jest. I zapiszemy sobie. To nie to. Co ja tu?